Sam cmentarz powstał równo dwieście lat temu, w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku i przez cały ten okres służył jako miejsce pochówku trzcianeckich mieszczan, mieszkańców.
Mieszkam niedaleko, a niewiele wiem na temat tego cmentarza i zawsze mnie to ciekawiło. Mam nadzieję, że dowiem się przede wszystkim czegoś o historii Trzcianki, jacy mieszkańcy tutaj spoczywają.
Od dziecka chodziliśmy tutaj na groby prababć. W tej chwili one są ekshumowane, leżą w innym miejscu. Natomiast takiej prawdziwej historii tego cmentarza jeszcze nie poznałam. I dlatego po to przyszłam dzisiaj, żeby zobaczyć te miejsca, których nie znam.